Cześć, to dzisiaj już trzecia część na hoverboardzie. I jedziemy sobie na przejażdżkę. No. I oczywiście zostawcie suba tam na dole. Lajka też tam na dole, ale oczywiście do góry. No. I wbijamy sto subskrypcji. dwadzieścia na godzinę, dwa. O, tak to się ciężko jedzie z telefonem, ja muszę tam wsadzić sobie go tak, ale grywa trochę tak o. Będę musiał sobie selfie sticka załatwić, ale coś nie ma dzisiaj, coś bo na nim źle stoję. O tak o. Jedziemy sobie do... Dzisiaj do takiej pani. <clears throat> I teraz, tak jak obiecywałam, będę rano nagrywał. Jest godzina w tej chwili. Jest godzina, dokładnie powiem, dziewiąta trzydzieści jeden. I dzisiaj mamy pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego. Tak jak widzicie, praktycznie jak jedziemy cały czas, widzicie tamtą stronę. Dlaczego tak? Bo mam kieszenie z lewej strony w kurtce. I co teraz? I nie wiem czemu, ale mi się telefon przekrzywia cały czas. Ja bym go nie ustawił. To w tamtą stronę. No i tak się tam gapi. Ale widzicie, że się poruszamy cały czas. Może teraz będzie lepiej.
Jak mocny wiatr wieje, nie polecam. I nie polecam osobom, które nie mają równowagi, które nigdy nie miały do czynienia z deskami. E, pierw to tak o, musimy się nauczyć jeździć na rowerze. Prawda? To jest podstawa, jeżeli chcemy umieć jeździć na desce, bo równowaga, przede wszystkim musimy mieć tą równowagę. Bez równowagi niestety nic nie zrobimy. Nie pojedziemy na tej desce. Tak to jest właściwie skonstruowane. No i właśnie <clears throat> równowaga najważniejsza. Za szybka prędkość i już zaczyna mi pipkać. No i tyle. Grze, każda deska ma swoją prędkość też. Na przykład ta do dwudziestu, a jeszcze jak jadę te dwadzieścia jeden, to już mnie cofa do tyłu, żebym zwolnił. No i tak to jest właśnie skonstruowane. Także sobie oczywiście nie poszalejemy. Teraz zakręcam sobie tu. Tu sobie. Jak widzieliście wczoraj, skręciliśmy tutaj, pojechaliśmy do pani, a dzisiaj jedziemy jeszcze prosto. I potem ja będę wracał, to może zajadę sobie do tej pani. Znaczy, no to jest moja sąsiadka. No i co, jedziemy sobie.
Za szybka prędkość zaczyna pipkać. Zwolnij, zwolnij go. To cicho pika. Po wodzie sobie. Nie wiem, czy słyszycie te pikanie, jak ona pipcze, ale ona naprawdę pipcze. Jak ja bym miała sobie teraz tego, ona nic nie pipcze. Ale gdy ja przyspieszę, będę jechał tą jej prędkością, co jest największa, to ona zaczyna pipkać. Zwolnij, zwolnij. Dla twojego bezpieczeństwa zwolnij. I to jest plus. I dla bezpieczeństwa też naszej deski, prawda, żeby nic się nie stało. No. Ale teraz już słyszę, jak pipcze. Nie, to nie wiadomo jak szybko, ale pipcze, no. No co ja poradzę. Ała, kurde! Au. A, ja pierdolę. Ach, ale zdarłem rękę. O ja pierdolę. Ach. Telefon. Kurde. To jest za szybka prędkość.